Właśnie idziemy odebrać klucze od naszego pokoju. I patrzcie, co tu stoi. Życie na bogato w Singapurze. Wypożyczalnię mają niezłą, naprawdę, przed hotelem. Nasz przepiękny hotel Marina Bay. Dawid ma dokładnie jutro urodziny. I stwierdził, że w swoje urodziny chce się obudzić w pięknym hotelu, z pięknym widokiem, w pięknym miejscu. No i wziął najbardziej popularny hotel w całym Singapurze. Zajebiście. Jestem przeucieszony, że mam okazję tutaj też spać. I to wszystko za darmo. <laughs> To jest najlepsze, naprawdę. Fajnie. Zaraz właśnie odbieramy klucze od pokoju i wam pokażę, co ma do zaoferowania to miejsce. Mamy apartament na trzydziestym drugim piętrze. Ale będzie zajebisty widok. O, już właśnie widziałem pokój, jak przychodziliśmy, tylko nie nasz. Ciekawe, czy nasz będzie tak samo wyglądał. I wjeżdżamy. M T V Cribs. Daj kartę. Kartę trzeba wsadzić.
A, kartę. Trzymaj.
Okej.
O. Looks good.
No.
O. Ta-da.
<laughs> Pozdrawiam. Czekajcie. Main bathroom.
Ah, looks so sweet.
No, wygląda naprawdę fajnie.
Tak to można kurwa żyć.
Dwa łóżka, żebyście sobie czegoś nie pomyśleli. <laughs>
Ale zobacz, jak łapędzi.
Patrz. O, ale s-, ale słodziutko. To specjalnie dla mnie zamówiłeś? <laughs> Piękna plazma.
To było życzenie specjalne.
Biuro. Fotelik do kawki. No i to jest to właśnie. I tutaj wystarczy sobie siedzieć, pić kawę i tylko sobie patrzeć. Albo piwo, jak to woli.
To, że jestem w fajnym hotelu, nie znaczy, że mam was zaniedbywać. Wrzucam aktualnie filmik i montuję nowy, żebyście mieli. W konkretnym biurze. Pokażę wam, co mam za sobą. No, tak można żyć, naprawdę. Mega, mega. Idę zaraz zobaczyć na basen na górę. Na samym dachu trzech wież, które są obok siebie, jest taka jakby łódź i tam jest basen, jakiś nocny klub, bary, restauracje. Idę zaraz wszystko to obadać. Ale najpierw wrzucam dla was filmik, żeby nie było nudno, żebyście mieli co oglądać. No i tyle no. <laughs> Naprawdę to jest mega miejsce, które bardzo się cieszę, że tu jestem. Dzięki, Dawid, wielkie za to. Dzięki, bo naprawdę nie wiem, czy bym miał kiedyś okazję być w tym hotelu, a tak to jest. Super sprawa. A my idziemy właśnie po ręczniki i wbijamy do tego zajebistego basenu. Coś pięknego.
にじまおにれリセットで。 Mega, nie?
Pięknie.
Ten widok na Singapur po prostu, kurwa, zapiera dech w piersiach, jak to mówią, kurwa.
Ale chłop, jak to w nocy będzie wyglądało, to będzie miazga.
No jest, sztos.
Powiem wam, że tak można żyć, naprawdę. Oczywiście lubiłem też swoją podróż po Tajlandii, zwiedzanie, spanie w namiocie, no i wiadomo, nie za ciekawie. <laughs> Ale było to naprawdę coś zajebistego. Była to przygoda. A teraz ten weekend zupełnie co innego i cieszę się, że mogłem też to przeżyć, ponieważ jutro wracamy już do Bangkoku i ruszam dalej w trasę, a już dziewiątego, za cztery dni wracam do domu, także to już jest końcówka. No ale co, na razie jeszcze korzystam jak mogę. Yy, korzystając z okazji tego zajebistego <laughs> miejsca, w którym jesteśmy i pewnie spędzimy cały wieczór. Później idziemy wyskoczyć na takie ogrody ładne, także filmik też zostanie, zobaczycie, a w sumie to będzie w dalszej części tak naprawdę. Wieczorem wracamy tu na Skybar, się napić coś. No, jeszcze dużo ciekawych rzeczy nas czeka. Ale chciałbym wam tylko przypomnieć o konkursie. Zostawiajcie komentarze, największa ilość wygra. Rozwiązanie konkursu już za tydzień, także tak niedużo czasu wam zostało.
Liczy się ilość pod całą serią od, y, odcinków z mojej przygody, ostatniej po Tajlandii, no i kawałka Singapuru oczywiście. Nieplanowanego, ale zajebiście, że to się stało. Naprawdę jestem mega zadowolony, że tu przyjechałem, no i nie da się narzekać. Dodatkowo za jakieś dwa tygodnie lub może nawet za tydzień yy, zacznę zbierać zamówienia na koszulki. Jeśli ktoś będzie zdecydowany kupić, a wiem, bo dużo osób mi pisało, że wam się podobają, że chcecie, myślę, że zrobię w dwóch kolorach. Zrobię czarne i zrobię białe. Projekty pokażę wam w jakimś następnym odcinku na pewno, żebyście wiedzieli. Co do kosztów, nie wiem, muszę się dowiedzieć najpierw, ile będzie kosztowało zrobienie i wysłanie. No i to no oczywiście coś tam do tego doliczę, ponieważ yy, chcę to przeznaczyć na moją kolejną podróż. Zarobek z tego. Że nie było, że po prostu chcę zarobić, tylko chcę to przeznaczyć na kolejną podróż, a to wiąże się z kręceniem odcinków, ze zwiedzaniem i z trenowaniem. A to bardzo ważne. Przynajmniej dla mnie. <laughs> Ale wam się też podoba na pewno, także, także dla was też dobrze. Będziecie mieli co oglądać. Kolejną podróż planuję trochę dłuższą niż teraz. Teraz trochę gonił mnie czas. Jeżeli bym mógł, zrobiłbym jeszcze dwa tygodnie kolejne. Niestety nie mogę, muszę wracać na Phuket. No ale też wracam, wracam, bo muszę, no. Przyjeżdża do mnie rodzina, a także czekają mnie dwie walki. Także dlatego muszę wrócić i się konkretnie przygotować. W takiej trasie nie da się przygotowywać i chyba każdy sobie zdaje z tego sprawę. Tutaj treningi robię bardziej dla zabawy i dlatego, żeby wam pokazać, jak to wygląda w innych miejscach. No i trochę wypromować dodatkowo te kluby, bo trenowałem w naprawdę bardzo świetnych miejscach i chciałbym, żeby te kluby się rozrastały, żeby Polacy tam przyjeżdżali trenować. Bardzo miło mnie przyjęli, bardzo życzliwie. Dlatego, dlatego wam to pokazuję. To tyle. Piękne życie. <laughs> Co tu mogę dużo powiedzieć? Życzę każdemu z was naprawdę, żeby kiedyś ktoś z was miał okazję jechać do takiego hotelu i widzieć to wszystko. Słońce już zachodzi, zaraz zaczną świecić budynki, także tego się już też nie mogę doczekać, bo będzie wyglądało przemagicznie. Tutaj z, drogi, z drugiej strony od basenu jest jeszcze miejscówka z jacuzzi. O, i tam jeszcze jedno. Tego nawet nie wiedziałem wcześniej. No i już pokażę wam, jaki widok zaczyna się u nas z okna. Pff, naprawdę miazga. Coś pięknego.
Właśnie dla takiego widoku Dawid wziął tutaj hotel. Zaraz idziemy jeszcze na dach, bo z dachu to już w ogóle jest miazga. Ale tu mi się już niesamowicie podoba. Normalnie kocham taki widok. Takiego miasta, tak oświetlone wszystko. Super, naprawdę super. Pokażę wam jeszcze, do tego hotelu należy centrum handlowe Marina Bay i jest naprawdę miazga. Jest to centrum handlowe. Na samej górze widzicie, to jest... Tu się zaczyna... Nie, tu... O, powiem tak. Centrum handlowe jest w ziemi po prostu. Cały czas jesteśmy pod ziemią. Tam, gdzie jest na górze, to jest normalny poziom ziemi. No i sklepy też tu są. Sama, sama wyższa liga. Nie ma tu słabych sklepów, o tak powiem. Same Versace. No, no masakra, naprawdę. Jest to zdecydowanie miejsce dla milionerów. Bo <laughs> biedni ludzie to raczej nie mają tu czego szukać. W ogóle nie sądzę, że tu biedni ludzie jacyś mieszkają, bo tu w ogóle tego nie widać, to każdy wygląda raczej na bogatego. Ludzie mówią, że pieniądze szczęścia nie dają. Niech się stukną w głowę. <laughs> Jak to nie daje szczęścia <laughs> i to, co w ogóle przeżywamy teraz, bez pieniędzy nie da rady tego zrobić. I to właśnie jest tak. Może jeżeli się je ma za dużo i się tylko widzi je, no to może nie dają szczęścia, bo się nie ma nic poza tym. Ale pieniądze trzeba mieć i taka jest prawda. Wtedy świat stoi otworem, możecie wszystko zobaczyć, z wszystkiego korzystać. Także jak ktoś mówi, że pieniądze szczęścia nie dają, to on nie ma po prostu pieniędzy i taka jest prawda.
Złote słowa.
No, tak jest, no kurde. Całe życie był pustakiem i będzie, bo nie potrafi myśleć, jak zarobić. I on, ci, i on będzie mówił, że pieniądze szczęścia nie dają. Niesamowite. To jest normalnie tak ładne miejsce i tak czyste przede wszystkim, że no nie jesteście sobie w stanie tego wyobrazić. No. Mi naprawdę brakuje już słów, co ja mam mówić o Singapurze, bo jestem tak zafascynowany tym miejscem. Tu jeszcze nie ma rzeczy, która mi się nie podobała. Kto był, ten wie. Kto będzie miał okazję, jedźcie. Jedźcie i się nawet nie zastanawiajcie.
Mamy urodziny Dawida! Urodziny Dawida za pięć minut! <laughs> Zwiedziliśmy praktycznie już tu większość miejsc w tym hotelu. Także teraz idziemy do kasyna, ale tak tylko wrzucić po dwadzieścia dolarów. Tak, tylko na szczęście. Dawid ma urodziny, zobaczymy, może coś się uda. Więcej nie wrzucamy, bo nie ma sensu. No i Dawid się chciał obudzić jak pańcio w urodziny. I ma. Idziemy na basen. Pogoda zajebista.
Trochę spóźnieni, bo mieliśmy o szóstej wstać, ale kurwa jest dziewiąta.
Nieważne, nieważne.
Jest okej, jest okej.
Patrzcie ten widok. Także dzisiejszego dnia nie zaczynaliśmy nawet ani od kawy, ani od śniadania. Tylko od razu wsiedliśmy, wstanęliśmy, sorry, <laughs> sorry, jeszcze śpię. Wstanęliśmy i na basen. Tak można świętować. <laughs> Przezajebiście. To już nasze ostatnie minuty w tym zajebistym miejscu. Także co mogę powiedzieć? Dawid, sto lat. Wszystkiego dobrego i zdrowia. Dzięki za zajebisty weekend. To jeszcze nie koniec. Dzisiaj wracamy tam, gdzie ja potrafię pokazać co i jak, czyli do Bangkoku. Dzisiaj dokładnie nawet ma urodziny, także jeszcze dzisiaj się zabawimy. Pokażę mu wszystko, co ma najlepsze do zaoferowania Bangkok. Normalnie dzisiaj taka pogoda, tak słońce wali, że jest aż super. Niestety nam zostało czterdzieści minut tutaj, <laughs> czyli nie fajnie.
A do was co? Pamiętajcie o konkursie, komentujcie i dzięki wielkie, że oglądacie. Pozdrawiam.